O, jak widzicie, jeździ, odpalił. 3 awarie usunięte. 3 awarie usunięte. O, nowe filtry wszystkie leżą, trzeba założyć. Usunięta awaria, tak, po pierwsze to co widzieliście, regulator ciśnienia od układu pneumatycznego. Druga rzecz, to, że nie pompowało na wszystkie te, nie dawało, dawało tylko 5 atmosfer i tylko na jeden zbiornik. W tej chwili daje 12 atmosfer na wszystkie zbiorniki, więc układ pneumatyczny jest ok. Tylko że gdzieś ucieka powietrze, jak postoi chwilę, to gdzieś schodzi, więc trzeba jeszcze poszukać, ale już idzie nim jeździć. No i odpowietrzyłem sprzęgło. Było trochę walki z tym, ale gdzieś tam dałem rady. Sprzęgło odpowietrzałem stojąc, no tak jak stało w miejscu, więc musiałem leżeć pod nim. Teraz wam coś pokażę. Z racji tego, że musiałem pod nim się kłaść, no to chciałem położyć koziołki zabezpieczające i położyłem. Nie wiem, czy będzie widać, ale tu zarwało się. I to dosyć mocno. Zaraz wam pokażę.
Widzicie? I tak wlazło sobie. Więc jest kolejna rzecz do zrobienia. Jest kolejna rzecz do zrobienia. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma co. No co, chyba tyle na tą chwilę. Uff, mam dość. Pomierzyłem, żeby tą tylną ścianę obrobić, gdzie to okno wstawiałem. Więc w poniedziałek kupię materiał i dokończę tą ścianę. I co, szukam kolejnych niespodzianek i będę to regulował. Zobaczcie, jaka fajna fryzura. Ekstra, nie? No, dobra. To na razie tyle. Trzymajcie się, cześć.